A ty nawet nie potrafisz krzyknąć.
A kto jest mistrzem Polski?
Górnik Zabrze mistrzem Polski! Górnik Zabrze mistrzem Polski! Górnik Zabrze mistrzem Polski!
Ale będziemy mieć zajebisty filmik.
Kocham mój klub!
Do zobaczenia na YouTube!
O, dawaj, stary.
Kocham mój klub! Górnik Zabrze! To jest mój klub!
Ej, stary, na neta to wyślemy. Internetu.
Nienawidzę ruchu Chorzów!
Terani.
Chorzowskie psy! Chorzowskie psy! Chociaż mieli więcej mistrzów.
Nie, kurde.
Na YouTube się widzimy, ok?
Na naszą stronkę sam raz się nadaje.
Stary będzie.
Chorzowskie psy! Chorzowskie psy!
I na kolana.
Chorzowskie psy!
Ej, my spadamy.
Górnik mistrzem zawsze!
My się zmywamy, nie? To narka. Narty.
Ja ci mówię, jestem ze Śląska, nie?
Dobra, dobra.
Kocham Radomsko, nie?
Ej, kurde, ej, paznokcie mi pobijałeś.
To ja jeszcze nie biegam, kurwa, pierdolę.
Odejdź. Kocham Radomsko. Nie, słuchaj, człowieku.
No.
Kocham Radomsko, nie?
Buzi się dajcie.
RKS Radomsko. Bełchatów ładnie poszło teraz w lidze. Nie wiem, ile tam kasy poszło, nieważne, nie? Ładnie poszło, nie? Ale kocham Radomsko, teraz mieszkam w Radomsku.
Ekstra jest.
Radomsko jest pierwsza liga.
O, stary, krew mi się leje, ty.
Ale nigdy, nigdy nie poddam się.
No nie wolno.
Jestem ze Śląska i kocham mój kochany Śląsk.
Spoko.
Górnik Zabrze. Tam się urodziłem.
Mistrzem Polski.
Górnik Zabrze Polski! Górnik mistrzem Polski! Górnik mistrzem Polski!
Ej, dobra, my się zmywamy, przyjechała taksa.
Dobra, idziemy. Jest taksi, o dobra.
Narka, narka.
Ta? Narka!
Jahaj, kurwa.
Jak chcesz autograf,
<laughs>